No i mamy koniec listopada. Zero śniegu i zero mrozu. A to jest zawsze dobra wiadomość dla wszystkich hodowców kur, bo to oznacza, że woda w poidłach jeszcze nie zamarza i nie trzeba biegać co chwilę do kurnika i sprawdzać, czy z kurami wszystko jest w porządku i czy mają co pić. A w dzisiejszym odcinku opowiem Wam o kilku kurnikowych tipach, takich poradach, które bardzo ułatwią Wam hodowlę, szczególnie jeżeli dopiero zaczynacie swoją przygodę z hodowlą kur. Zapraszam na dzisiejszy odcinek. A skoro już wybieram się do kurnika, podrzucę moim kurom na przekąskę dynię. Dynia, która nie jest jeszcze spleśniała, nawet jeżeli jest przemrożona, nadaje się do spożycia przez kury, więc jeżeli gdzieś zalegają Wam jeszcze jakieś dynie z jesiennych dekoracji, to jak najbardziej możecie je dać do zjedzenia kurom. Tym bardziej, że dynia ma pozytywny wpływ na kolor żółtka jaja. Wtedy żółtko staje się bardziej pomarańczowe, jest to zawsze pożądane. Jedziemy, spotkamy się w kurniku. Jaką kurę nioskę wybrać na początek? Co zrobić w sytuacji, kiedy zaczynamy od zera hodowlę kur? Nie mamy kompletnie wiedzy na ten temat, nie mamy kogo zapytać, a nawet może nie chce nam się jej zgłębiać, nie chce nam się czytać i szukać. Podpowiadam, kierujcie się zawsze kolorem upierzenia kury. Kiedyś kury o brązowym upierzeniu były uznawane za średnio ciężkie, a te o białym upierzeniu za kury lekkie. Dzisiaj te parametry bardzo się do siebie zbliżyły i nie mamy już takiej różnicy, jeśli chodzi o wagę. Ale jeśli chodzi o ilość znoszonych jaj, do tej pory górą są nioski o białym upierzeniu. I jeszcze taka ciekawostka na temat kur o srebrzystym upierzeniu. One zawsze charakterem będą bardzo zbliżone do brązowych niosek, czyli jeżeli szukamy jakiejś spokojnej rasy, to te o srebrnych piórach też mogą być. Jak widzicie, bez znajomości cech rasy też można wybrać dobrą nioskę. A teraz przechodzimy do nieśności, bo to też jest częsty temat, czy moje kury dobrze się niosą. Czy jeżeli mam 10 kur i na przykład 5-8 jajek, to to jest dobry wynik, czy zły? Zapamiętajcie ten schemat, a będzie Wam łatwiej to ocenić. Szczyt nieśności u kury przypada mniej więcej od 5 do 10 tygodnia po rozpoczęciu nieśności. Wskaźnik nieśności wynosi wówczas około 95%. W 10 miesiącu nieśności ten wskaźnik powinien wynieść 70%, czyli jeżeli mamy 10 kur, to te kury powinny dziennie znosić nam 7 jaj. I jeszcze taka ciekawostka Ale pięknie pieją. I jeszcze taka ciekawostka, jeśli chodzi o wagę jaja. Jeżeli weźmiecie do ręki jajo i wydaje Wam się jakoś dziwnie lekkie, to zwróćcie uwagę, jaka temperatura panuje na zewnątrz, bo w upały kury zawsze znoszą lżejsze jaja. Jeśli chodzi o kolor żółtka jaja, to najbardziej pożądane jest żółtko o takim ciemno-pomarańczowym kolorze. Tylko to jest bardziej kwestia wizualna, bo smakowo nie różni się od jajka, które ma jaśniejsze żółtko. Jak uzyskać takie żółtko? Kury, które żyją na wolnym wybiegu oraz w chowie ściółkowym, będą zawsze miały ciemniejsze żółtka niż te, które nie mają dostępu do naturalnej ściółki. I często w ten sposób niektórzy rozpoznają jajo wiejskie od jaja z fermy, że to z fermy ma teoretycznie jaśniejsze żółtko, a to wiejskie ciemniejsze. Czy tak rzeczywiście jest? Wszystko zależy od sposobu karmienia. Ale pieją. Nic nie dadzą powiedzieć. Chciałam wejść do kurnika, ale zaczęły tak wariować, że już w ogóle gdzieś ten dźwięk mi uciekał, więc zostanę na razie na zewnątrz. Natomiast jeśli chodzi o polepszenie koloru żółtka, co możemy zastosować? Na przykład susz z marchwi, lucerny, nagietka, pokrzywy. Możemy dawać oczywiście do jedzenia dynię, a nawet skórkę z pomarańczy. Najważniejsze jest to, żeby zachować ten wskaźnik od 1 do 1,5% tych składników w paszy, nie więcej. Jeżeli do paszy dodajemy kukurydzę i naturalny susz, to o wybarwienie żółtka możemy być spokojni, ono zawsze będzie miało ładny kolor. A teraz powiem Wam ciekawostkę, która może Wam się przydać. Po podaniu antybiotyku kurom, mniej więcej po 2 dniach żółtko bardzo się rozjaśnia. To jest taki sygnał, że kury w jakiś sposób były przeleczone. Podobnie jest przy kokcydiozie, która powoduje bardzo duży niedobór witaminy B2 i też to żółtko wtedy jest bardzo jasne. Druga ciekawostka, też bardzo przydatna. Jeżeli mamy stado 10 kur, przypuśćmy, i każde żółtko jest w innym kolorze, to znaczy, że kury nie pobierają równomiernie paszy. Prawdopodobnie te silniejsze osobniki, które są wyżej w hierarchii, wyjadają to, co dobre, to, co grube, a resztę to, co zostanie, zostaje dla tych słabszych kur. Zwróćmy na to uwagę, czy jakaś kura nie ma przypadkiem ograniczonego dostępu do paszy, czy w ogóle dosięga do karmidła, czy może gdzieś zostaje w tyle, na przykład dlatego, że zaczyna się gorzej czuć i nie ma apetytu. Kolor żółtka to też jest bardzo ważny sygnał dla hodowcy. Czy jeżeli na wybiegu, czy też w ściółce leżą pióra, to to jest dobry znak, czy zły? To jest zawsze dobry znak, bo to znaczy, że te pióra nie zostały zjedzone przez kury. Jeżeli wasze kury będą zjadały pióra, wszystkie, które znajdą w kurniku, to przede wszystkim oznacza, że mają źle dobraną paszę, która nie zawiera wystarczającej ilości włókien. Można wówczas dodać do takiej paszy na przykład lucernę. Ale drugim krokiem po tym, jak zjadają pióra z ziemi, jest wydziobywanie sobie piór, a co prowadzi w efekcie do okaleczania. Dlatego musimy bardzo szybko zareagować. Jeżeli zauważymy, że w naszym kurniku nigdzie nie ma piór, że wszystkie są zjadane, to jest zawsze znak alarmowy dla hodowcy.
Jesteśmy w kurniku, teraz jest przez chwilę cicho, ale jest afera, bo nie dla wszystkich starczyło dyń i kury są jakieś poruszone i pokrzykują tutaj na mnie. No nie starczyło dla wszystkich, przepraszam, ale jesteśmy tutaj nie bez powodu, bo chciałam sprawdzić stan karmideł, jak te kury nasze jedzą, kiedy temperatura na zewnątrz spada. Nie wiem, czy wiecie, ale kura do momentu osiągnięcia szczytu nieśności i troszeczkę czasami po, przybiera na wadze po to, żeby osiągnąć optymalną wagę. I po tym czasie kura nie może schudnąć, więc jeżeli kura, nie wiem, nie dojada, przestaje spożywać tyle paszy, co do tej pory, to my się nie cieszymy, że ona mniej je i chudnie, bo to jest zawsze zły sygnał. Jeśli chodzi o niskie temperatury, jest taka zależność, że kiedy temperatura spada o 1 stopień Celsjusza niżej, kury jedzą 1 gram więcej paszy. I my wtedy albo więcej tej paszy im zasypujemy, albo stosujemy mieszankę wysokokaloryczną, tak aby pobrały wystarczającą ilość składników pokarmowych. Zostając jeszcze na chwilę przy temacie ziarna, bo to jest bardzo ważny temat. Często jest tak, że jak zaczynacie przygodę z hodowlą kur, to nie macie za bardzo pojęcia, gdzie szukać dobrego zboża, czy też gotowej paszy dla zwierząt. Najlepiej skorzystać z doświadczenia innych hodowców i zamówić tam, gdzie już to było przetestowane, w innym gospodarstwie, gdzie inny hodowca poleca zboże od danego rolnika. Zboże, czy też ściółkę, bo mówimy też o słomie, o sianie na przykład, czy też ściółce konopnej, to też ma bardzo ważne znaczenie w hodowli. Natomiast jeżeli nie będziecie mieli takich możliwości, będziecie musieli sami podjąć tę decyzję, to zamówcie niewielką ilość zboża od gospodarza i sprawdźcie, czy ma ono zdolność kiełkowania, dlatego że żywe zboże, które nadaje się do skarmienia, musi mieć zdolność i siłę kiełkowania. Wrzućcie garstkę ziarna do doniczki, podlewajcie, oczywiście zróbmy to w domu, bo dlatego, że teraz jest za zimno na kiełkowanie na zewnątrz i sprawdźmy, czy to zboże skiełkuje. Zboże, które nie nadaje się do skarmienia, jest suche i nie ma zdolności kiełkowania. Moje kury dzisiaj nie chcą współpracować. Myślałam, że trochę więcej uda mi się nagrać w środku i pokazać Wam jeszcze kilka tipów, ale tam jest taki harmider, jest tak głośno, że ja nie słyszę własnych myśli. Zrobię to następnym razem. Jak widzicie, hodowla kur to jest jednak sporo wiedzy, a większość tej wiedzy zdobywamy poprzez doświadczenie, ale na to potrzeba wiele, wiele lat hodowli. Dlatego zawsze Was serdecznie zachęcam do rozmowy z innymi hodowcami. A jeżeli takich nie macie gdzieś w swojej okolicy, nie znacie takich osób, to zaglądajcie na fora internetowe. I zawsze, jak zwykle, zachęcam Was do czytania literatury fachowej. Wiem, że te książki potrafią trochę być odstraszające, bo są zazwyczaj bardzo grube i napisane trudnym językiem, bardziej dedykowanym chyba dla specjalistów i dla właścicieli ferm, ale też można znaleźć tam cenne informacje. Zaobserwujcie mój profil na Instagramie, gdzie na bieżąco dzielę się z Wami kurnikowymi i ogrodowymi ciekawostkami. Zasubskrybujcie ten kanał, żeby nie przegapić kolejnego odcinka. Ja wracam do kurnika, dokończyć obrządek. Z Wami się już żegnam, do zobaczenia w następnym odcinku.